Przywitałem dzisiaj część z Was, prawda? A moja prezentacja będzie troszeczkę inna, będzie mniej akronimów, ale podziwiam Was, jesteście super. To naprawdę ja jestem bardzo pod wrażeniem tego, co Polska robi, e, jeśli chodzi o te software house'y, o tą siłę I T. Ja spotykam się dużo z e, prezesami jakichś Asseco czy jakichś takich dużych firm w Polsce i jestem bardzo zainspirowany, ale kocham takie małe community, e, które tutaj tworzycie. Ali e, e, i Piotr zaprosili mnie tutaj. Wczoraj e, miałem okazję otworzyć konferencję w Waszyngtonie, taką małą, e, fajną I T i robiłem to zdalnie, bo prawda, e, i oni byli fizycznie, ja byłem zdalnie, miałem dobry czas, ale z wami się cieszę, że mogę być tutaj fizycznie, prawda? To dziękuję bardzo wam za zaproszenie. A i to mówi się państwu, zapnijcie pasy, bo zaraz będzie fajny ride, okej? Okay. Mam tutaj ściągę tylko po to, żebym nie popsuł kogoś e, nazw, e, na nazwisk, okej? To przepraszam. I, I wiecie, to jest moja d-, d-, druga a, publiczne wystąpienie w języku polskim. Ja bardzo się zaniedbałem z językiem polskim, przyznaję się, po prostu bardzo wiele lat tylko pływałem w języku angielskim a, i funkcjonowałem, a, i teraz wracam bardzo do tego. A, a, trochę więcej niż dwadzieścia dwa w tym Waszyngtonie, ale już niech będzie dwadzieścia dwa. Okay. E, Ktoś tam zrobił takie fajne połączenie, że będzie filozoficznie, prawda, pytanie. Lubię, lubię. U mnie będzie tylko filozoficznie. Ja już technologii nie robię, a kiedyś byłem bardzo geeky. A ja tak podpytywałem, co to A P I? A, a tu A P I. Yeah. No, teraz wiem. Prawda? Seriously, seriously. Ja nie miałem pojęcia po prostu. I ten polski e, jest bardzo skomplikowanym językiem, jeśli chodzi o I T. Prawda? A, o, just, to takie będzie coś, prawda? Filozoficznie, intro. Jak jest jakiś typo, to ja też przepraszam. E, ktoś zna Alan Watts? Lubicie Alan Watts? Oh, I love Alan Watts. Ja mam e, przyjaciół i mój najlepszy przyjaciel Reynold, on jest artystą malarzem, starym hipisem, walczył w Wietnamie i lubię takie klimaty dziwne, e, bardzo lubię kulturę, ale teraz odlecimy na chwilę, ok? So, Alan Watts ma taki pomysł na, na żeby, żeby pomyśleć o swoim życiu przez chwilę. Gdybyś ty mogła albo mógł śnić idealny sen o swoim całym życiu, okay? Jedna noc, będę żył, śnił ten sen od mojego urodzenia do stu lat będę żył. No to ja bym śnił, że chcę być agentem, że chcę mieć dużo pieniędzy, piękny dom i wszystko idealnie, tak? Wy też, tak? No takie super rodzinę, wszystkie te rzeczy, okej? To jedna noc, okej, nie?
Następne dwadzieścia nocy, okej, nie? Takie idealne życie, jak James Bond. Ja się czasami przedstawiam James T, także, tak na żartów tylko. Ale później bym miał ochotę po tej pierwszych dwudziestu, pięćdziesięciu nocach na trochę, trochę niepewności. To mówię, okej, pięć, dziesięć procent zrobię, żeby było coś, czego się nie spodziewam. I może to nie będzie idealne, prawda? Okej, następne śnie, dwadzieścia nocy, pięćdziesiąt nocy. I tak lubię to, co nie wiem, co się wydarzy, tam, gdzie mam takie trudne przygody. Wiecie, jak dalej historia będzie szła. Następnej nocy sobie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt super agent, a pięćdziesiąt może katastrofy, jakieś niepewności, coś, czego nie kontroluję. To jego historia. Później dojdziemy do takiego momentu, w którym a, ja już nie chcę być tym James Bond, ja chcę wszystko nie wiedzieć. I robimy taki fajny loop, dochodzimy do tego miejsca, w którym to jest nasze życie. Okay? Ja wyjechałem z tego miasta trzydzieści lat temu, e, e, z tego miasta, w którym jesteście. Miałem dylemat czasami i ten dylemat się podzielę. Byłem bardzo biedny, byłem bardzo biedny. Miałem wybór, wybór e, hamburger albo bilet P K S do domu. Nice, huh? I jak mam, byłem młody, to wybierałem zawsze coś do zjedzenia. Hamburgerów wtedy nie było, to mówię, jakaś kanapka. Wybierałem coś do zjedzenia i robiłem e, autostopem, jechałem do domu. O, mówię, poradzę sobie, ale pamiętam tą noc. Ja miałem do domu trzy godziny, byłem godzinę przed domem, było ciemno, a już mówię, nie złapię tego stopa. Ale nie byłem głodny, okej? Nie byłem głodny, ale ja zawsze byłem głodny w Koszalinie. <laughs> I mówię tak, i przyjechał P K S, ja wsiadam, miałem pięć złotych czy pięćdziesiąt, nie wiem. A, i mówię, do najbliższej stacji poproszę. Tam, tam mówi ten pan pięć złotych, ja wiem pięć złotych. Wiedziałem, że będę jechał więcej tych stacji dalej. E, usiadłem na przednim siedzeniu i się bardzo wstydziłem, że nie mam pieniędzy, że jadę dalej do tej stacji, że łamię te reguły e, gry. I powiedziałem, muszę coś zrobić super, nie? Muszę coś zrobić super. A, i, i powiem wam, że trochę mi się udało, nie? Trochę mi się udało, nigdy nic nie odziedziczyłem, ale tytuł jest e, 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 Śniadanie z Billem Gatesem. Miałem, tak, miałem śniadanie z Billem Gatesem, to nie jakieś tam osiągnięcie, ale chcę wam powiedzieć, skąd przyszedłem, bo w tym jest wielka siła. Tak się mówi w Stanach często, żeby nigdy nie zapominać, skąd się przyszło. Ja się cieszę, że mam dzisiaj tą odpowiedź e, dla was, opowiadając wam, skąd się przyszło. Gdy kupowałem mój siódmy dom w Stanach Zjednoczonych, po zjedzonym śniadaniu z Billem Gatesem naprawdę czułem się dobrze.
I, I powiem wam, to było też dzięki temu miastu, gdzie taki chłopak bardzo ubogi mógł się czegoś nauczyć, później jakąś jedną szkołę skończyć, później kolejną, kolejną, kolejną. Dużo się uczyłem i gdzieś tam mi się udało. Anyway, to tak ten sen, wiecie, ten nieprzewidywalność, takie rzeczy. Tu coś o mnie, coś zrobiłem, prawda, lubię I T zawsze, zawsze byłem w branży, zawsze lubiłem community. Taka jest ta Tom Wyman Award, to taki nieżyjący już inżynier, ogromna nagroda, chyba pięć osób na świecie ją ma. I'm so proud of that. Um, bo, a jestem stąd, to takie Loudoun County, to spędziłem większość mojego życia. To jest bardzo dziwne miejsce. Jak na pewno jesteście w I T, to wiecie, skąd powstał internet. A to stamtąd powstał tak naprawdę. I tam jest internet, tam jest nie osiemdziesiąt, tylko dziewięćdziesiąt procent traffic całego na świecie. Jak klikasz w telefon, to jest w Loudoun County. Już tam nie jest sto trzydzieści, tam jest pewnie sto pięćdziesiąt data center na takiej małej przestrzeni. Ja właśnie tam mam dom też w Ashburn, Virginia. To jest bardzo dziwne miejsce. A O L i Verizon zainicjowało to. Jak ktoś zna historię internetu, to pierwsze te trzynaście, e, użyję akronim, przepraszam, D N S serwerów, tych takich korowych, właśnie one tam były w takim ukrytym lokacji, prawda, bo tak działa internet. Dzisiaj już dzięki VeriSign i innym technologiom to już nie schodzi tak głęboko, nigdy ich nie dotykamy, to wszystko jest wirtualne, ale koncept na internet, e, po prostu i, i tak naprawdę internet to jest tam. E, bardzo ciekawe miejsce. Najbogatsze miejsce w Stanach Zjednoczonych, najwyższy income na osobę. A tak się wydarzyło, że tam istniałem, funkcjonowałem i tam też zostałem rozpoznany. Ten chłopak, co wybierał między hamburgerem a biletem P K S z tego miasta do domu. To nice. E, to, e, wpływ, ja dużo mówię o wpływ, bo bardzo lubię ludzi. E, to takie małe, mało jest o I T, ale też dużo mówi o mnie, że jakby w tej drodze, e, budowania, nie wiem, taki duży data mining robiłem kiedyś, największy w Stanach, siedem milionów ekstrakcji w ciągu dwudziestu czterech godzin. Byłem taki geeky i potrafiłem tak szybko mówić z tymi akronimami. Później po prostu postanowiłem jakby przenieść się w takie inne miejsce, gdzie pokochałem bardzo ludzi, teamy i, i, i departamenty, gdzie chciałem zrozumieć, jak wpływać na ludzi, żeby oni też mogli tak szybko mówić, budować i po prostu tworzyć ten piękne społeczeństwo i, i informacyjne, w którym jesteśmy. I dzisiaj już nie jestem geek, już dzisiaj nic nie zaprogramuję.
Mimo to, że lubię spotkać się z, nie wiem, później będę mówił o quantum computing trochę, bo to też przyszłość i, i A I, i cybersecurity, lubię tych ludzi się spotkać i pomyśleć, ale bardziej w takich, e, e, w takim la la land, u nas się mówi, w takich chmurach po, pofruwać i, i, i zrozumieć, co będzie następne, prawda, bo następne będzie szok, prawda, następne pięć lat nie będzie takie, następne trzy lata nie będzie takie, jak jest. A, a, I ja bardzo dużo wierzę w ten A I i inne rzeczy, o tym też powiem. Jak wpływać na ludzi, to, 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 to ktoś mi pomoże w wykładzie, ktoś ma pomysł, jak wpływać dobrze na ludzi. To kto mi pomoże? Ktoś mi pomoże? Edukować, excellent! Tak, to jest dobre pytanie, jak masz interview o pracę, ktoś się spyta, jak rozwiązać głodu problem na świecie, edukacja. Bardzo dobra odpowiedź. I też wpływać na ludzi, też edukacja. Ech, tak, bardzo, bardzo dobre, bardzo dobre. Ja właśnie mam problem z językiem polskim, bo część tych rzeczy ja uczę taki influence model czasami i inne rzeczy takie i nie ma czasami słów polskich. I ja dzisiaj miałem spotkanie e, wcześniej w lunch z osobą, która mi dawała korepetycję z angielskiego. <laughs> It's like so funny. Ja nie mogłem, naprawdę, bo mieliśmy cudowny czas i ja ją pytałem o te słowa, które z wami się za chwilę podzielę. Ja używam zawsze logiki i używam często personal appeal. Personal appeal to taka jakby, źle to bardzo brzmi po polsku, ale i tak nie użyję, taka aura osobowa. Takie coś, co ja tutaj robię, takie show małe, każdy ma swój wersję, ktoś jest nauczycielem, ktoś jest super inżynierem. Te unikalna aura osobowa. I, I wy tutaj jako społeczność tworzycie właśnie, nie wiem, drugi albo czwarty, jakiś taki najsilniejszy, e, e, najsilniejszą rzecz, która wpływa na ludzi, to jest właśnie taki networking poprzez te grupy użytkowników albo takie społeczności, prawda? Dużo tu się dzieje bargaining, wymieniamy, prawda, barter informacji, jakiejś technologii, to też jest piękne. Mógłbym dużo o tym mówić, ale coś innego opowiem chyba, nie wiem. Co jest ważne? Ktoś wie, co jest dla niego ważne, jeśli chodzi o pracę i I T? Ma ktoś pomysł, jak co, co jest ważne dla was? Dla mnie zawsze ważny był wzrost. Jak przyjmowałem kogoś do pracy, a dużo ludzi przyjmowałem, czasami musiałem zwolnić rzadko, ale przyjmowałem, to zawsze patrzyłem na ten wzrost. I myślę, że tutaj jak mamy tą rocznicę dziesięć lat, to też fajnie Ali i Piotr patrzyli na ten wzrost. To nieważne, gdzie się jest, prawda? Jak zatrudniałem kogoś do pracy, to też niekoniecznie interesowało mnie, gdzie jest, tylko mnie interesowało, jaki ten dystans przebędzie. I to było dla mnie zawsze bardzo ważne. Um, Jak tworzyć energię, to, to tak jak widzicie, ja próbuję tworzyć energię, bo po dwóch godzinach, że wy siedzicie, jesteście najlepszą publicznością w ogóle w Europie Wschodniej i Centralnej, prawda? E, Bo ja już, ja, ja z moim A D H D to ja mam trudności e, e, siedzieć tyle, ale jak tworzyć energię? Poprzez to, że się poznajemy, najlepsza jest energia. Wy poznajecie teraz moją osobowość, prawda? Ja za chwilę na tym bankiecie poznam waszą. Przy wejściu próbowałem chwycić kilka osób, bo macie super osobowość, ja z tego też czerpię energię. Ale powiem wam taki trik mały, ja zawsze go używam z moimi um, um, pracownikami. To to, że spotykam się z nową osobą i próbuję ułożyć taką małą piramidę, piramidę ważnych rzeczy i zawsze jestem zaskoczony. Daję takie małe kartki, co dla ciebie jest wygląd ważny, czy zaufanie, a może akceptacja. I, i szczególnie w takim środowisku często geeków, w którym my żyjemy, możemy być często zaskoczeni tym, co jest dla ciebie ważne. A, prawda? Dla wielu z nas ta akceptacja tego, kim jesteśmy, prawda? Z jakiej społeczności przychodzimy, to, żeby czuć się zaakceptowany, jest super ważne. I gdy poznajemy się w miejscu pracy, fajnie jest szybko wiedzieć, co jest dla ciebie ważne. Nie czekać rok czy dwa, będziemy się poznawali, tylko naprzód ułożmy tą piramidę, pokażmy swojej całej drużynie, że dla mnie jest ważne to, żeby zaufanie, a dla kogoś może być pieniądze mogą być ważne i to też jest okej. Ale warto wiedzieć na start. To ja takie różne rzeczy robię, jak pracować sam nie wiem, bo ja jestem na emeryturze, nie wiem czy wiecie, już naprawdę, już nie zarządzam. A, um, okej. Teraz podgląd-, podglądam na ściągę, przepraszam. Ach. Sochi Gast to bardzo fajny uh, quantum physicist. Cztery miesiące temu byliśmy w Orlando na Florydzie, miałem okazję ją poznać i ona mówi o quantum computing, to fun. A Piotr powiedział mi, Kuba, weź jakieś tam teki wrzuć trochę rozmowy, żeby nie było, że tylko filozofia. Wiecie, quantum computing to jest bardzo duża przyszłość. To, co się dzisiaj dzieje wokół quantum computing i cyber security jednocześnie, to zrewolucjonizuje absolutnie wszystko. To już rewolucjonizuje wszystko. Niestety Ameryka w tym nie ma, li-, nie jest tym liderem, są w tym liderem Chiny, tak jak wiemy. Po raz pierwszy jesteśmy w stanie z quantum computing stworzyć klucze, które nie są z natury możliwe do skopiowania. To jest ogromny news. Po prostu to wysadza głowę, bo wszystko, co do tej pory robimy w I T, to my robimy bardziej e, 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 jakby skomplikowane, prawda? Mam jakiś hash, tam sto znaków, później tysiąc znaków, trzy tysiące charakterów, po prostu kod, który jest trudniejszy, trudniejszy, trudniejszy do złamania, ale to nie ma sensu, bo jak zrobimy coś trudniejsze do złamania, to później to możemy złamać, prawda? Ale jak mamy naturę kwantową, gdzie te entanglement, cząsteczki, które są zaplecione z natury, nimi się możemy podzielić, ale ich nie możemy skopiować, wtedy mamy doskonałe klucze. Ale to na inny wykład, dobrze? Bo ja mam tylko dwadzieścia minut i już mi się kończy. Ktoś tam dostał Nobla w tym roku, prawda? Za co dostał? Za, za bycie ojcem chrzestnym tego A I. Ja mam ogromne uczucia, jeśli chodzi o A I. Zrobiłem taką serię wykładów dla liderów, bardzo fajne w Stanach. Jedna naprawdę hicior, miałem całą bibliotekę pełną ludzi. I, i ja wierzę w to, że ten A I jest obecnie największym przeszkadzaczem na rynku w ogóle I T i technologii, przy czym to jest, myślę, chwilowe. Ja, tak jak wspomniałem, przepraszam, jeszcze cofnę się. Ops, ktoś mi tutaj, okej, już, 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 ktoś. Tym niższym, okej. Okej, okej. A, to na technologię. O, tu mi się pojawia coś, okej. Okej, okej, super, super. Um, okej, cofnę się jeszcze. Przepraszam, jest największym przeszkadzaczem ten A I. Ja spotykam się z tymi prezesami tych dużych firm, naprawdę dużych firm w Polsce, te software house'y, które napędzają tą ekonomię i oni wszyscy mają kryzys. Nie wiem, czy wiecie. Oni nie powiedzą tego wam, ale powiedzą to mi, bo ja im trochę tak doradzam. Mają ogromny kryzys. Ze względu na A I, bo, bo taki klasyczny development jakby w takiej skali dużej, gdzie są duże pieniądze, jakby został zatrzymany. Dzisiaj firmy walczą o to na rynkach, duże firmy, które robią ten development, one są w stanie nawet zapłacić za to, żeby mogły dla kogoś stworzyć jakiś kod. To jest po prostu upside down, wszystko się zrobiło, bo, bo tak jak mówię, nie wszyscy umieją pracować z tymi dużymi, nie powiem L L M-ami, czy tak e, z tymi dużymi systemami opartymi właśnie o sztuczną inteligencję, które mają e, tak doskonały search and retrieve, że, że nie ma z czym konkurować, prawda? Problem jest taki, że wszyscy się boją o te swoje dane dzisiaj. Właściciele tych danych, dla których te duże firmy pracują, że troszeczkę rynek jest sparaliżowany i bardzo wiele kontraktów jakby jest zatrzymanych, stoją w takim miejscu, w którym nie powinny być, bo nie generują dużo finansów. Ale to jest chwilowe. Mnóstwo prac zostanie stworzonych. Ja mam dobrą, dobrą, dobre myśli na ten temat.
Oh, Okej, to trochę taki było, jeszcze może być więcej na, na, przy szampanie. Po szampanie jest takie, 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 takie będę opowiadał. I promise. To, ale co, co możemy zrobić dla was, co, co możemy zrobić w życiu, żeby, żebyście się czuli chociaż trochę zainspirowani. Ja nie potrafię inspirować, nie umiem dać komuś energię, ale potrafię i zawsze próbowałem być jakąś lepszą wersją siebie. Czasami może nawet próbuję być najlepszą wersją siebie, co mi się cięż, nie, nie tak często udaje. Ale każdy z nas jest w stanie stworzyć środowisko, poprzez które właśnie możemy inspirować innych. Dla mnie tym środowiskiem był Koszalin. To była szkoła Staszica, tam mechanik taki. Ja tam chodziłem do liceum, to było pierwsze liceum o profilu informatycznym, prawda? I tam był taki nauczyciel informatyki, on Krzysiu Dobrowolski. On miał taki podobny haircut jak ja i Piotr. I po prostu mnie zainspirował. I, i ja stworzył środowisko, które mnie jakby dotknęło i chciałem więcej. I ja życzę wam tego też, żebyście tworzyli to fajne środowisko, inspirowali siebie nawzajem i naprawdę docencie tą społeczność, którą macie, bo to tak naprawdę to ludzie ludziom, nie technologie, nie kwantowe komputery, nie A I zmieniają życie, tylko my sobie nawzajem, poprzez to, że poznajemy się i, i, i dotykamy siebie w taki właściwy sposób, w który mamy tą energię na, ten, na tą codzienność, która czasami jest trudna. Dziękuję.